Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Na sam koniec Lunatic z drużyny P A K. Cześć Lunatic, witam Cię podczas naszego challenge'u granatowego.
Cześć, cześć, witam.
Tak, jeżeli chodzi o e, sam challenge, dla widzów, którzy jeszcze nie mieli okazji oglądać naszych e, poprzednich konkurencji, pięć granatów w ataku, pięć granatów w obronie, plus dodatkowe misje. Tutaj też jeszcze poinformuję Lunatica, także pytanko, czy jesteś gotowy z granatami na mapie Vertigo?
Jedziemy, jedziemy z tym. Daj mi te challenge.
Dobra. Rozpoczynasz w ataku czy w obronie? Bo jesteś sam dzisiaj, nie ma twojego kolegi z drużyny, więc musisz i jedną, i drugą stronę nam pokazać.
To w obronie zaczniemy, jak już jestem w C T.
Dobra, no to rozpoczynamy od teorii prostego zadania. Jak już jesteś na respie, prosimy o smoka na zajęcie rampy tego rzucanego w biegu.
O no. Właśnie problem jest taki, że w życiu go nie rzucałem, ale widziałem, jak koledzy go rzucają.
No i sprawdź, czy ci wpadnie.
Trzymamy kciuki i trzymamy kciuki teraz.
Tak jest, zaliczony granat. Także pierwszy ci się udało, smoke C T. Cyk. Dobra, e, kolejna rzecz, e, prośba o, jak już jesteś w okolicach bombsite'u, a o dorzucenie takiego klasycznego one-way'a, który wpada w okolice tego dźwigu, na który patrzysz.
No, widzę tutaj, że Kuba znasz te sztuczki, ale trochę out of meta jest ten one wayek. Ale można go rzucić oczywiście.
Ja wiem, zaraz przejdziemy, zaraz przejdziemy do metowego, spokojnie. Ale no, pięć zadań musi być, także przechodzimy do tego. A teraz coś chyba bardziej metowego, czyli rzucenie one-way'a, który wpada centralnie na worki, żeby rywal nie wystawał mu tylko headshot, jakbyście chcieli głębiej zająć rampę.
Na worki, czyli chyba chodzi o ten?
Wiesz, o którym worku mówię. Tak jest, tutaj, dokładnie, wpadają. Tak jest, żebyście mogli się tu strzelać i wyłączyli pozycję po prawej.
A powiem ci, że akurat wczoraj pokazywałem kompanom takiego smoka i on był na to. Na przykład z tego miejsca.
O proszę. A z bombsite'u umiesz takiego jeszcze? Czy tylko stąd umiesz? Stąd ci też już zalicza, ale jeszcze z bombsite'u widziałem, że część drużyny rzuca.
Powiem ci, że nie znam, ale widziałem, że Tao go rzucał ostatnio w meczu, ale ja go nie znam. Znam go jeszcze z dźwigu mniej więcej.
Dobra.
Ale...
To pokaż jeszcze z dźwigu, jak go dorzucisz, to uznamy.
No to się chyba... No to się chyba... No, to ja go znam na pewno. Dobra, teraz udaję, że, że mierzę i że pamiętam go i że go znam, bo gram po drugiej stronie w ogóle mapy.
Aj, prawie trafiłem.
No!
No to pół punktu dostaniesz za to, że chociaż na blisko znalazłeś.
A, i po co się przyznawałem, bez sensu.
Dobra.
Nawet.
No to skoro, e, grasz bliżej bombsite'u B, no to to akurat osoba bardziej rotująca. Podejdź proszę w okolice, e, środka, część się nazywa boostem, tutaj gdzie patrzy się po prostu o po prawej stronie teraz jak jesteś, wskocz sobie na tutaj o i z okolic tego miejsca kolega na B prosi ciebie o dorzucenie smoka na zajęcie. Zajął on sobie schody, jesteś w tych okolicach i kolega chce, żebyś mu na B przy schodach dorzucił jeszcze raz smoka na zajęcie głębokiego. Pytanie, czy wiesz o tym smoku?
To tak, biorę smoka w rękę
Pewnie wiesz, to jasne.
i biegnę. Biegnę, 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 biegnę.
I mu dorzucasz i odpuszczasz środek.
Rzucam.
A jakbyś miał bez odpuszczania?
E, nie, dobra. A jakbym miał z daleka, to tak. Pamiętam jakiegoś takiego stąd. Dobra, lewo od koła. Zobaczmy, czy pamięć mnie nie myli. O nie.
No minimalnie, zabrakło.
Tam chyba powinien być. O, minimalne.
Możesz drugą próbę za pół punktu ewentualnie.
I rzucałem na to lewo. Może jeszcze bardziej lewo. Czy to pomoże? I coś czuję, że właśnie.
Nie pomoże.
O, to jest właśnie ten talent do granatów.
To niestety nie zaliczamy.
Dobra, ta, ta sobie tylko jest...
Ale został ostatni granat, to te łatwy. Także na spokojnie nadrobisz.
O, i pan...
O!
No ale to już za późno, ale za późno niestety.
Tu fajnie wpadł, ale już poza konkurencją. Ale widzowie zobaczą, że znasz, żeby nie było.
Do trzech razy sztuka, tak?
Tak jest.
Tak jest.
Ostatni smoke jest, no wydaje się, że najprostszy, czyli, e, jesteś już zawodnikiem odbijającym powoli okolice bombsite'u A. E, w sensie jest paka na A, odbijasz A. Czyli możesz sobie podejść troszkę bliżej tego miejsca. Tam jak masz, e, bliżej konektora, bym powiedział, czyli prawej strony. O, i z tego miejsca szybko ciebie kolega prosi, że potrzebuje smoka na odnogę, dorzuconego na retake.
Cyk. Cyk.
I pokaż, jak wpada. Jest smoke na odnogę. Mamy zaliczony trzy i pół punkta na pięć, jeżeli chodzi o stronę C T. Można sobie, e, polepszyć ten wynik, bo od jeden do trzech punktów można otrzymać za pokazanie misji.
O, oby.
Już Ci mówię, o co w tej misji chodzi, czyli, e, ktoś Ciebie pyta, jakiś widz przykładowo, czy, czy jakiś fan, e, że gra sobie ostatnio Vertigo, na przykład na Matchmakerze czy na Faceicie i szuka jakiejś fajnej takiej misji w C T na solo, ewentualnie duo. Coś, żeby na przykład wyciągać entry fragi, może być dla snajpera, może być dla riflera, może być coś, co sam grasz albo w meczu, albo kiedy sam grasz w Faceity czy, czy, czy inne gierki. Co lubisz takiego solo, max, duo, żeby robić różnicę w C T?
Hmm. Mm, znaczy, ja, jest taka jedna misja na A, która mi się bardzo podoba, ale niestety mogę ją robić tylko sytuacyjnie, jak mam troszkę gorszą broń na przykład. I może tą pokażę, mimo że nie jest pod moją stroną.
Może być też taka.
Czyli kolega rzuca nam smoka, najlepiej żeby znał te respowe, które się rzuca, z pierwszego, drugiego respa najlepszego, ale powiedzmy, że nie zna. Chociaż bardzo potrzebny jest ten szybki, no ale powiedzmy, że rzucamy tego, czyli kolega daje smoke na rampę, cyk, cyk jeden, a najlepszy spawn, który sobie to skolował, który chciał to zrobić, leci, flashuje się w taki sposób i robi samolot. I wchodzi tutaj przeciwnikom na żółta.
I to jest misja na zajęcie rampy. Misja samolot, tak ją możemy nazwać?
Tak, to jest bardzo szybko, jeżeli, no można tak powiedzieć. Jeżeli przeciwnicy bardzo szybko przejmują tę rampę, wchodzą, chcą z nami grać agresywnie, to my po prostu robimy tę misję, przeskakujemy nad przeciwnikami i oni są w szoku. Patrzą tu, dostali tego flesza, który tutaj wybuchł odbity, przelatuje się im, im nad głowami i po prostu strzela się w ich plecki.
Dobra, komisja jednoosobowa, jury ocenia to na dwa na trzy punkty dodatkowe.
No, to spoko.